Gorąco witamy wszystkich w listopadowym odcinku.
Mimo że za oknami chłód, to w murach naszej szkoły a drże od fascynujących wydarzeń.
W bieżącym odcinku przedstawimy Wam relacje z Dni Otwartych Gimnazjum nr 2 oraz krótkie migawki z Dnia Bohatera.
Reprezentujemy naszą szkolną telewizję TVG2. Mamy do Was kilka pytań.
Jakie miejsca w szkole podobają Wam się najbardziej?
Sala gimnastyczna.
Sala tabletowa.
Sala gimnastyczna. Sala tabletowa.
Cześć, zadam Wam kilka pytań, bo my akurat reprezentujemy TVG2.
Czy byliście już kiedyś w naszej szkole?
Nie.
Nigdy.
Nie. Jeden raz na hali.
W takim razie, co przykuło Waszą uwagę, kiedy dzisiaj oglądaliście naszą szkołę?
Moją uwagę przykuła sala gimnastyczna.
Czy rozważacie złożenie dokumentów do naszego gimnazjum i naukę w nim?
Tak.
Raczej tak.
Tak. Raczej tak.
To jaka klasa Was interesuje?
Jeszcze nie jestem zdecydowana, ale bardzo mi się podoba pomysł z klasą tabletową.
Językowa.
Klasa językowa.
Bilingwalna.
Czy macie zamiar złożyć tutaj papiery?
Zastanowię się jeszcze.
Tak.
Tak.
Raczej tak.
Jeśli tak, to jakie profile by Wam się podobały?
Siatkówka.
Normalna klasa.
Piłka nożna.
Piłka nożna.
Jaka to w ogóle jest postać?
Znaczy, na początku to miało być zupełnie coś innego, ale w końcu wyszło na to, że jest to Bella z Pięknej Bestii.
Opowiedzcie nam coś o sobie, kim jesteście i dlaczego właśnie taki wybór macie.
Przebrałam się za anioła, dlatego że jest to dzień bohatera dzisiaj i anioł jest na pewno postacią pozytywną, dobrą i szczerze dobra na ziemi i dlatego chciałam być przebrana za anioła.
Specjalnie dla Was przyjechała pani sędzia Anna Maria Wesołowska, która przypomni Wam, powie Wam o tym, jak bardzo to ważne jest w życiu dorosłych ludzi, także gimnazjalistów.
To jak długo zajmuje się Pani prawem?
No, ponad 30 lat, bo pierwszy wyrok wydałam w 1982 roku.
Czy jest dużo spraw związanych z młodzieżą?
Bardzo dużo. Wtedy, kiedy zaczynałam swoją pracę, bardzo rzadko młodzież trafiała na salę rozpraw w charakterze oskarżonego. Od kilkunastu lat coraz częściej widzę dzieciaki w kajdankach, a wtedy, kiedy przychodzicie do mnie na salę, najczęściej słyszę: pani sędzio, nie wiedziałem, nie sądziłam. Pani sędzio, młodzież dzisiaj tak postępuje. Pani sędzio, chciałabym, chciałbym cofnąć czas. Ja wam czasu cofnąć nie potrafię. Dlatego spotykam się z wami w całej Polsce po to, żeby troszeczkę tej wiedzy z zakresu prawa udostępnić.
Jaka sprawa utkwiła Pani najbardziej w pamięci?
Najtrudniejsze są sprawy, gdzie dzieciak niby nie popełnia błędów, świetnie się uczy, jest nawet harcerzem, po czym popełnia przestępstwo na przykład rozboju. Nie zdając sobie sprawy, że zabranie młodszemu uczniowi 5 złotych i pacnięcie go w głowę, jak to nieraz mówicie, jest rozbojem zagrożonym karą do 12 lat pozbawienia wolności. I wtedy, kiedy taki dzieciak trafia do aresztu, to jest to bardzo przykry widok, ponieważ ja zdaję sobie sprawę, że to, że granice między dobrem a złem, wygłupem a przestępstwem, żartem a wykroczeniem coraz bardziej wam się zacierają, to nie jest do końca wasza wina, bo wtedy, kiedy się rodzicie, kiedy jeszcze chodzicie do przedszkola, to jesteście pełni wiary w to, że świat jest sprawiedliwy. I wiecie o tym, że nie wolno nikogo krzywdzić, nie wolno nikogo uderzyć, nie wolno nikomu niczego zabierać. A później nagle zaczyna się to zmieniać. 5 złotych to nie pieniądze, przecież wszyscy tak postępują. To świat, który was otacza, powoduje, że tych granic coraz jest mniej, coraz mniej są widoczne. Dlatego chciałabym, żebyście sami powalczyli o to, żeby te granice zauważać, żeby ich nie przekraczać, żeby po prostu żyć bezpiecznie.
Czy praca w telewizji utrudniła czy ułatwiła Pani pracę prawnika?
Praca w telewizji to kolejna droga ku edukacji prawnej. To taki środek, który jest bardzo istotny, ponieważ media mają dzisiaj ogromną moc i programem Sędzia Anna Maria Wesołowska udało mi się dotrzeć do bardzo dużej grupy społeczeństwa, również do młodzieży. Oglądacie ten program i ja wiem, że każdy odcinek daje Wam troszeczkę informacji. Sala rozpraw to doskonała lekcja życia. Tam można zobaczyć, jak wygląda życie po błędzie. Dlatego ta praca w telewizji pomogła mi wdrażać jeszcze więcej edukacji prawnej, przede wszystkim młodym ludziom.
Czy była pani kiedykolwiek zastraszana i czy ktoś pani groził?
Nie. Nikt nigdy mi nie groził, mimo tego, że wydałam wiele wyroków kar dożywotniego pozbawienia wolności. Zawsze staram się wytłumaczyć każdemu, dlaczego musi odpowiedzieć. I takie jedno przekonanie mam po tych 30 latach pracy, że my w środku jesteśmy dobrzy, że wtedy, kiedy zrobimy coś złego, potrzebna nam jest kara, potrzebna nam jest po prostu sprawiedliwość. Tylko musimy zrozumieć, że zrobiliśmy źle, musimy karę ponieść, ale to nie niszczy w nas człowieczeństwa, bo ludzie z natury są dobrzy. Tylko nieraz tak układają nam się drogi życiowe, że popełniamy błędy.
I na koniec, co by Pani poradziła naszej szkolnej młodzieży?
Dam wam taką fajną radę, którą kiedyś dała mi moja mama, kiedy byłam w waszym wieku. Kiedy masz ochotę zrobić coś niemądrego, głupiego, najpierw policz do 10, zastanów się, jakie będą konsekwencje i na pewno zrezygnujesz. Ja z tą zasadą żyję do dzisiaj. Jak się bardzo mocno ktoś mnie zdenerwuje, przystaję na chwilę, liczę do 10, po czym dopiero wtedy mu odpowiadam i mówię to, co naprawdę myślę, a nie to, co mi ślina na język przyniesie. I tego wam życzę. Rozsądku.
Dziękujemy bardzo i życzymy jak najmniej spraw z młodzieżą.
O tak, tego sobie naprawdę bardzo życzę. <laughs> Dziękuję.
Dziękujemy.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia w kolejnym.